Maurycy Polaski, mój przekaz dnia. Aha, aha, raz, dwa, trzy, dzień dobry kochanemu Państwu. Poniedziałek jest, jak mi się zdaje. Znaczy dobrze mi się zdaje, bo jest poniedziałek. Dzisiaj, po dwóch tygodniach nieobecności, Piotrka Dorotka, już 49, napisała, przysłała, poinformowała, że rodziła w bólach, tak jakby kamienie żółciowe, rodziła, ale urodziła najnowsze kupleciki i ja z przyjemnością przekażę te kupleciki Państwu. Tym bardziej, że są no, wydaje mi się, że bardzo miłe, bo są troszeczkę polityczne, a troszeczkę jest też e, kronika to, towarzyska. Znaczy taka celebrycka. Na samo zakończenie. Bardzo proszę. Bardzo. Jak mawiała środka Dorotka, będzie pierwsza zbrodka. Wsi Polskie, wsi wesoła, nie trać że hartu ducha. Spokojnie sobie możesz psy trzymać na łańcuchach. Zwierzaki pali licho, chyba że jakimś cudem obudzi się wetoman, walnowszubem obudę. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Wetuje bez poczucia, obciachu choćby szczypty, tym razem regulacje waluty prosto skrypty. Przy dobroczyńcach własnych należy cios wyprzedzić, gałęzi nie mógł płacić, na której dupu siedzi. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zbrodka. Do władz siedziby PiSu sprosili na spotkanie, gdzie zjawił się pan Ziobro, wystąpił na ekranie. Ustalił, że pojawi się na sądowej sali, gdy sądzić będzie sędzia, którego sam ustali. Jak mawiała ciotka, dorodko, będzie czwarta zwrotka. Marianna Schreiber dawno pozostawiła głowę, lecz jak ujawnia w mediach, zrobiła cycki nowe. Na nowy związek właśnie Marianna jest gotową, ma biust ekstraklasowy, czas by coś zrobić z głową. Jak kłaniał wujek skrowiec, teraz będzie koniec. No i już i tyle od Dziadki dorodki, a teraz przechodzimy do codziennych naszych obowiązków. Proszę Państwa, i przyjemności, bo jest poniedziałek, kalendarzyk 8 grudnia i imieniny obchodzą Maria i Romaryk, a także Aloiza, Apollo, Bogu Edyta, Elfryda, Euchariusz, Euchary, Hildemar, Marmakary, Marian, Narcyza, Patapiusz, Potapiusz, Marika i świetark. Wszystkiego najlepszego, rzecz jasna to no przecież. A, nietypowe święto, mamy jedno, Dzień Kupca i przysłowie na dziś. Po suchym grudniu sucha wiosna bywa i pogoda weżniwa i lewa dywa. I cyca Adam Mickiewicz, czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. W ramach czucia raczej niż wiary, yy, dzisiejsza gra półsłówek, bądź Kasi. Dlatego, że ona jest troszkę nieortograficzna. To jedno U, tam psys. ale fajna. Ruj w chuchu. Słusznie, naukowo i fizjologicznie potwierdzone. Dziękuję Państwu ślicznie. Moje uszanowanie. Do zobaczenia. Do jutra fizjologicznie.